Siemaneczko ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie, tutaj Ben CHart, a to jest kolejny odcinek z gry Dead by Daylight. I dziś gościnie są ze mną Kamil
Siema.
oraz Daniel.
Hej.
No, moi drodzy, dzisiaj standardowa rozgryweczka w Dead by Daylight, bo no w sumie obiecałem, że nagram, nagramy z moimi jakże kochanymi przyjaciółmi, a ja słowa zawsze dotrzymuję. Poza tym nudziło nam się, więc postanowiliśmy sobie nagrać. Co nie, chłopy?
Mhm.
Dokładnie.
No, dobra, no to co? No to lecimy z tematem. Dobra, no to lecimy z tematem.
Jezu, trzydzieści F P S-ów, jak ja będę grał?
Znowisko.
Normalnie.
Ja nie jestem Marlena.
O, gramy na Freddy'ego nowego.
Właśnie, jaki, jaki jest ogółem zmiana u tego Freddy'ego? Kurde. Jest koło mnie gdzieś.
O, ja go widzę.
No tak, widać go teraz.
Co, że teraz jest cały czas widzialny, to?
Tak.
A to jest, czemu ja, mi zegarek jakiś idzie? O co chodzi?
No to jest, no co właśnie ten czas tego zegara. Wszyscy wpadamy w...
Sen?
Dokładnie. Do świata snu.
O! Anulowałem sobie, jak mi nie, nie wszedł generator.
A jak przejdziemy w ten, w świat snów, to co wtedy?
Ty, ale to porąbane.
No właśnie, tak jak kiedyś. Ale możesz wyjść już nie tylko robiąc złe skill checki, ale możesz też wyjść wchodząc do takiego stoiska, jak na przykład zdejmujesz pułapki świni.
No ja ten, właśnie mam tutaj obramówkę tego. Ale ładnie to wygląda.
<laughs> Świetnie, musisz mieć jakiś kurczę...
No.
<laughs> Jak to wymyślili? Musisz mieć, musisz mieć ołtarz, żeby się obudzić. Co to jakieś dzwonki są, czy co? Wielkie dzwony, które ci biją i żebyś się obudził.
A czyli rozumiem, że Freddy teraz możecie zawsze trafić, nieważne czy śpisz czy nie, tak?
Tak.
O kurde.
Przynajmniej... O dobra, jest coś takiego. Chcę zobaczyć, jak to wygląda. A. Tu coś jest.
A, on miał to... Ma Spirit Fury, uważajcie. Wiedziałem.
One, two, Freddy coming for you. Idę się Kamil wybudzić. O, mam... Uuu, znalazłem tego, jak miło.
Co za dziwactwo. Dobra, nieważne.
Nie ma za co.
Ruina była?
Tak. Co to jakieś lustro, czy jak?
Dawaj, Ben CHart, po mnie.
Idę, idę.
No, on się gania z Danielem.
Już nie.
Obudziłem się, zniszczyłem ruinę, więc...
A, poszedł robić gena.
Teraz goni randoma. <laughs> Jak zwykle. A ja dokończę za niego gena, dostanę punkt.
No, rób, rób.
Kurde, może jeszcze zdążysz, zanim będziesz... Nie, zdążę, jak będziesz miał drugą fazę.
To ja, ja widziałem, to głupio wygląda to, to do budzenia się. Nie wiem, co to jest, co oni wymyślili.
A mi się, a mi się tam, a mi się tam nawet podoba. Czekaj, podleczę cię.
Nie ma czasu, chodź. Tylko ma adrenalinę.
Idzie tu.
Wiem.
O, o, idzie. Ty znikł.
Ratuję typka.
Ty czemu on nagle zniknął? I się pojawił? Nie ogarniam! <laughs> Halo! Kurde. O, o.
Ciekawe, czy można przykampić przy tym do budzenia się. <laughs> Oczywiście, że można. Nie. Aha, bo ja mam wyznaczone, dobra. Nie mogę w byle jakie, tylko te, które się świeci.
Frajer. Help me. Help me.
Bo że ma jakieś dodatki z tym, żeby na przykład, nie wiem, były screenchecki przy tym.
God damn it. Nie ma mnie tu.
Ja robię koło metalowej chaty, Daniel.
O lol.
Uratujesz Benharta?
Ja jestem przy metalowej chacie.
O, to chodź tu. Mogę cię obudzić jeszcze?
A, niech to szlag.
Co?
Nie, nie mogę. Nie mogę cię obudzić, ale ty możesz mnie leczyć.
Nie. Co to się leje z tego?
On się, bo on może się teleportować do generatorów.
No i dupa. Dlatego on, to dlatego on mi zniknął.
Ganiaj się z nim, Daniel, dobra? Ja idę w Bartka.
Kurde, jakaś krew zaczyna lecieć z tego generatora zamiast oleju.
Ty no kurde, bo ja chciałem ten, chciałem e, postawić e, tą e, paletę i...
Chodź tu, wyleczmy się.
Dobra, typie, e, no.
Jak The Within, kurde.
Krew się.
Oj, walnij mnie. A! Aha, jak on cię walnie, to
O, lol,
Ała.
od razu wchodzisz w sen.
niszczenie. Myślałem, że jak wezmę ten skill check, to będę mógł się obudzić.
Dobra, wylecz mnie też.
Już. Uh-oh.
Głupia postać, niczym się nie podoba.
<laughs> Ale coś czuję, że chyba on znowu będzie razem z Myersem i z Legionem.
On będzie się do tego gena tepał raczej, mi się wydaje.
Nie wiem, idzie normalnie. No może nie.
O, kurde, Kamil, chodź tutaj.
Ja idę do Daniela.
A, myślałem, żebyś się najpierw, wiesz, wybudził.
Spoko, Maroko.
On tu biegnie, ten random. Jest w chacie metalowej.
Szybko spadamy.
<laughs> Ta głowa taka wykrzywiona. <laughs>
Moja?
Obracasz się do tyłu i tak głowa wykrzywiona jakbyś...
<laughs> No jakbyś... <laughs> Wyglądasz co najmniej śmiesznie.
Kopnął gena. On się może te przeteleportować tylko jak kogoś powiesi?
Nie wiem. Tego właśnie nie ogarniam, jak ta teleportacja działa.
Zauważyłem, że dopiero chyba kogoś powiesi, ale nie jestem pewien. Idę po niego. On ma Kindred.
To już, my już, my już tutaj kończymy. Ale ja wolę być tutaj gdzieś w pobliżu, bo za chwilę zaraz życie też pójdę kimać.
To jest generator przy tym co wisi.
O, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Widzę go. Chyba idzie w, w swoją stronę, Kamil.
Ta, biegnie za mną.
Ku, Jezu, na drugą stronę, naprawdę.
Uważajcie, bo on teraz może robić fake palety jak doktor, nie?
Tak?
Aha.
Psychola z niego zrobili, ja pierdzielę. Spoko,
Ale ten efekt,
Daniel,
robimy, robimy.
ten efekt echa mi się podoba.
ile trwa wybudzanie się?
To on tu idzie.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Krótko trwa. Nie, nie, nie. Dobra, goni dalej.
Dobra, te, te, tepnął się gdzieś.
Krótko trwa, dość krótko, ale nie zdąży cię chyba. Nie zdążysz, nim cię nie powali.
Hitboxy Freddy'ego wciąż nie naprawione.
Tu u wszystkich tak jest.
No, niestety.
U niego szczególnie, bo on bije pazurkiem, nie?
<laughs> Idzie tu, ale zrobimy go.
Bo, kurde, krew, krew się leje. Aaaa! Mamo!
Nie, oczywiście ciota z nodem, nie?
Mamo!
Inaczej się nie da.
Mam adrenalinę.
Aaaa, ja chcę żyć.
Ja znajdę tego noda.
O, ka... Co? Ty jakim waflem on mnie naraz po ten położył?
Co? No.
No co za sukinkot jeden.
Przecież tutaj nikt nie gra bez tego badziewia teraz. Kiedy wystarczy mieć pierwszy poziom tego.
Szukaj, szukaj. <laughs> Ślepy debil. Ale ślepy, ja pierdzielę.
Kurna.
On kampi przy tej bramie. Ty, on ją otwarł.
Kto, kto otworzył?
Freddy otworzył.
To on może otwierać te?
No.
Znaczy ogółem, on, on może czy ogółem można?
No on może otworzyć bramę i włączyć ten właśnie ten czas.
Nie wiem, czy...
Bez sensu trochę.
Niszczę noda, ale nie wiem, czy do Bartka dobiegnę.
Co jest ważniejsze, note czy kumpel?
On tu cały czas biega przy tej bramie. A gdzie jest ten random?
No random myślałem, żeby poszedł.
O kurde. A, no i dupa.
Otwarta jest ta brama, Daniel? Okej, to szykuj się.
Ale to jest fake paleta jak coś. Przy mnie jest fake paleta.
Dobra, chodź, nie ma czasu.
Ty jak ty... A, ty podniosłeś tak szybko, bo...
Obroń mnie proszę! Dzięki.
Coś ja ci dałem instaheala.
Tak?
Niech to.
Zdążyłem. <laughs>
Dlaczego właśnie ja? <laughs>
Bo ty nagrywasz.
Nie wiem, nie wiem, co ten random robił.
No ty cholero jedna. God damn it. Easy win. No i wyszedł.
O.
Dobra. Runda numer druga.
Killerino Bambino, o!
Ja do... Aż, dawaj. O Jezu, już jestem w terrorze.
Ten hak z tyłu źle świadczy. Ja nie wiem, kto w ogóle trzyma haki na zewnątrz.
Hmm. Nie podobają mi się te dźwięki.
Co to znowu? Znowu doktor?
Mhm.
No i, no i dupa.
Co?
<clears throat> Chodź, co jest, doktorku?
Hm.
O yeah, dude! Aaaa!
Kurde już. Jedno za nami już jest kóła. Kóła kiedyś to było. Oj.
Zostawił mnie. Nie lubi mnie pan doktor.
Doktorino Bambino, X K, a idzie tu!
Doktorino! Zostaw mnie!
Chociaż on jest słaby. Dawaj go, pokaż co.
Oh no.
Nie mogę przeskoczyć. O.
Dobrze, Daniel, ty się z nim tam gania, ja dokończę gena.
Barino, doktorino, a bambino. Eee.
Wiecie co, ja się zajmę niszczeniem totemów.
Spaghetti, spaghetti pizza.
Ja mam dosyć tych nodów.
Got him.
A jeszcze, a jeszcze dwa lata temu ta gra była taka sztywna. Chociaż nadal jest, ale
No nie?
Ja liczyłem na to, że w dniu premiery, że ta gra będzie taka mocno creepy.
ono już ma premierę. To nie jest wczesny dostęp. <laughs> Niestety.
Kto ratuje pana Asha?
Aż ketchup.
My to już... My, my, <laughs> szkecza, właśnie chciałem to powiedzieć.
Ash Ketchup?
O, idzie tam. Jest przy tym.
No tam tak kampi. Co? Jak on mnie wiedział, że ja tu jestem? What?
Run, run, bitch, run!
Ty! Bartek, ratuj go, jestem po drugiej stronie mapy.
Ty, ten, ten doktor stał w miejscu i nagle wiedział, gdzie jestem dokładnie, nie?
Teraz mogę ratować.
Przez chwilę sobie stanął w miejscu i wiedział, gdzie stoję. On kampi na niego. Biega dookoła cały czas.
Ja nie...
Ja mam borrow time'a jak coś.
No ja też mam. A, dupa. Dobra, fuck it. Jezu, ale, ale to zwarzywiłem, nie wierzę w to.
Ja już czwarty totem niszczę.
Doktorino, bambino!
Nie! Goń, goni mnie doktorino! Halo! Wypadzio, wypadziocha. Co się chichrosz? Nie, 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 nie.
Gdzie robisz tego gena?
Trafił mnie!
Ja mówię, że cztery totemy już zniszczyłem.
Fuck, I'm out of here.
Mam wrażenie, że te geny chyba są obok siebie chyba.
Nie, puszczaj mnie.
No ten doktor jest za głupi.
Uff, dobra, myślałem, że on mnie zaniesie do piwnicy.
A nie, tam jest daleko jeden, dobra.
Nie, dobra, nie zanosi mnie do piwnicy. On jest głupi.
A tamten się nie uleczył. Nie zmendował się. Ja go uratuję.
A, zauważył mnie!
Run, bitch, run. Oh no.
<laughs>
Co wy wszyscy leżycie?
Coś ty, coś ty zrobił, Kamil.
Myślałem, że jest głupi i ślepy. On nie idzie do piwnicy.
No to, no właśnie tyle dobrze, bo on jest głupi.
Czy on mnie chce tu zrzucić?
Głupi daktorina.
Daniel, zablokuj!
No jak, leczę typa.
Daniel! Yes! O!
Help me!
Już po ciebie idę.
Daniel biegnie tu. Biegnie tu. Biegnie tu. No co za cieć.
Ha, ty frajerze.
Hang, borrow time, głupi frajer. Kamil, błagam, powiedz, że jesteś tu gdzieś niedaleko.
Szukam generatora. Dlaczego gdzieś... Dobra, piąty totem.
Dostał w mordę.
O, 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 Kamil, Kamil, Kamil. Albo nie, dobra. Help me. No help me, debilu.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, leczy mnie random. Kurde, ręka robota, kto by pomyślał.
Próbuję go wziąć tutaj na prawą stronę przy koparce.
Gdzie ktoś ten generator?
Na środku masz dwa. Jeden masz na środku i drugi w lesie tam w zagajniku takim.
No.
Ja z nim zaraz koniec mapy.
No wylecz mnie, debilu skończony, dziękuję.
A jaki jest debil nieskończony?
No bo... No nie, fuck, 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 fuck.
Mati.
Mat! <laughs>
<laughs>
A co jak on to obejrzy?
Co co?
Dobra, leżę, ale może wam zdążycie. Ro... Róbcie, no co wy robicie? Czemu wy biegacie jak jakieś kurde koty z pęcherza, nie wiecie co robić?
No ja chcę, żeby ktoś mnie w końcu podleczył.
Co ty adrenaliny nie masz, dziadu?
Ja?
Nie, nie mam adrenaliny, szczylu.
<laughs> Dziad adrenalina.
<laughs> Zaraz przewiozę, nawet ci serduszko wypiję.
Nie.
Dobra, random chyba po ciebie idzie.
Kampi dawać, róbcie to.
O nie, nie pozwolę, że cię zakampił.
Ej, no może najpierw bym cię podleczył.
Nie, trzeba.
Ta, nie trzeba.
Kto tu po mnie idzie? Aż po mnie idzie. W ogóle czułem. Chcę mi podziękować za... Lecę do tego gena, co tam był. O.
Zostawił mnie, poleciał za... nie wiem za kim.
O, mnie stary obserwował cały czas.
Ja biegnę za nim.
Wraca do, wraca do bramy, wraca do bramy.
Idzie, idzie, do, idzie tam do was. Dobra, my wraca. Fuck it, ja idę do drugiej. Pierdzielę to.
On idzie do drugiej bramy już.
Kurna, on cały czas za mną idzie.
Gdzie jest druga brama?
Otwarta.
Ale gdzie?
Eee, już ci mówię.
O stary, on cały czas biegł.
On je... Druga chata jest przy tym, przy koparce.
Jebać cię, debilu.
Daniel, nie bój się.
Przy koparce jest brama.
Daniel, cofnij się.
No nie mam jak, gościu mnie maluje. Jeszcze kampi na mnie debil jeden.
No k***a. Czemu żeś nie cofnął się do mnie?
Już nie miałem jak.
A ty, Daniel, teraz umrzesz na tym, na haku?
Nie, jeszcze mam jedną.
O. No to fuck it.
Tylko gościu nie wiem czemu se mnie wziął za cel.
Bo cię nie lubi.
Doktorino, Bambino, widać, że Bambino.
No. Kampi? Frajer?
Zostaw mojego przyjaciela.
Dobra. Ej, dawać tutaj, tu, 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 Daniel, dawaj, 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 dawaj.
Biegnę, biegnę. No i to jest normalne? Przecież on dostał na.
Uciekaj! No uciekaj, zostaw go! Ben CHart.
Eee.
Ale jak ty to zrobiłeś, że go tak szybko wyleczyłeś?
Przecież wiecie, że gram z Instahealem.
Ej, czołgaj się, czołgaj się, czołgaj się, czołgaj się, czołgaj się.
Instaheala miał.
No ja nie wiedziałem!
Przecież mówiłem na początku.
Ja nawet nie wiem, co to jest instaheal, nie wiedziałem.
Ściągaj mnie teraz, dziadu, kurde, z Borutime'em i uciekajmy.
A może magiczne słowo, co?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ej, co?
Ja pier...
Jezu, ale jakim waflem? Ej, bez sensu to jest.
Czołgaj się, staruchu.
On was zabije. Nie, uciekaj. Może ten idiota
No i chuj,
Ma tego niezłomnego.
mnie...
Może mu się uda. A jak to? <laughs>
<laughs> Bartek, nagramy może nowy odcinek?
Nie, to akurat będzie beka time. Kurde!
Będziesz musiał wypikować Kamila.
Jest. Zdążę! Ja pitole. Ty, ale jakim cudem on mnie złapał, jak ja cię podnosiłem? Przecież tak się nie robi normalnie.
No jak nie, normalnie. Dlaczego miałby nie móc ci nic zrobić?
To, ale... Ale nie, przecież jak ja cię podnoszę, to jak on, jak?
No uchwyta cię, żebyś tego nie <laughs> zrobił.
Ale nikt tak w życiu nie robił. Nie było tego przecież.
Całe życie to było.
Dupa tam, nie, fuck it, ja nie, ja mu nie, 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 ja mu nie, nie dam mu tej satysfakcji, ja walczę do końca.
Nie zgadzam się, nie zgadzam.
Dobra, ja Z W.
Ale kurde, niech on wróci, niech on wróci szybko, żeby się pożegnać.
No. Zaraz przyjdę.
No, Daniel, kuźwa.
Co?
Nie zaraz wrócę, tylko zaraz, zaraz sobie pójdziesz, bo trzeba się jeszcze pożegnać.
No mówię, ale mówię, no mówię, że zaraz przyjdę. Nie, że tam, tylko...
A wiesz, Daniel, szczerze, to wszystko twoja wina, bo tak często padałeś.
Ja? Ja? On się na mnie skupił tylko po prostu.
Tak.
Ale to nie moja wina, że gra jest na tyle głupia, że w momencie, kiedy on dostaje stronę, może mi jeszcze uderzyć. To jest, no, to jest głupie, a nie to, że ja kurde ginęłem co chwilę.
Głupie jest to, kuźwa, że ja chciałem pod podnieść Kamila i on mnie złapał. Ja ani razu z takim czymś się nie spotkałem.
Jeszcze kurde no tym gra. Żałosne.
Kurde, jeszcze mój klucz straciłem, no ja pitole.
Co się stało?
I przez... No kurde, bo chcieliśmy sobie normalnie pograć i nagle wszystko poszło się rypać. I w ogóle, przy...
Dobra.
I w ogóle, moi drodzy, jeszcze Marlenka z nami jest, przywitaj się.
Elo.
No i raczej się już pożegnaj, bo <laughs> już będzie koniec.
Żegnam.
No, ty żegnasz, Daniel?
Ja żegnam. <laughs>
E, dobra, ja też się żegnam z wami, moi drodzy, bo to już jest koniec tego jakże pięknego gameplayu. Jak zwykle daliśmy z siebie wszystko, jak zwykle pokazaliśmy, jacy wspaniali z nas gracze. Tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego <laughs> filmiku, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać temu filmikowi łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco i serdecznie zapraszam. Trzymajcie się i do następnego. Narka!